Halo, halo, dzień dobry moi kochani, witajcie wszyscy bardzo, bardzo serdecznie. Ponownie w Heroesikach piątych. No ja was najmocniej przepraszam za dwie rzeczy. Po pierwsze, że w weekend nie pojawił się żaden filmik. I po drugie, że ten filmik pojawił się tak późno, ale co, jak i dlaczego, zaraz sobie, słuchajcie, porozmawiamy. A na ten moment tak, podjąłem decyzję, bardzo ważną decyzję, że walkę z Nur przeprowadzi komputer. Zagramy sobie to na autowalce, bo próbowałem i szczerze powiedziawszy, nie wiem, jak robi to komputer, ale komputer no świetnie sobie radzi z tą Nur. To nie są jakieś mega olbrzymie straty, zostajemy jeszcze z kapką armii, no a ja nie jestem w stanie tego zrobić na tyle dobrze, żeby tej armii nie stracić. I słuchajcie, podjąłem ważną, ważną decyzję, żeby wbić się tutaj w te anioły teraz, bo za nimi jest artefakt do +1 morale, czy +2 nawet, który będzie mi bardzo potrzebny, słuchajcie, w kontekście tego, jaką armię aktualnie posiadam, nie? Więc spróbujemy sobie to zrobić. Tutaj już testowałem tę walkę i mam na nią pewien plan. Mianowicie, na dzień dobry, szałujemy tego kolegę. Fantastycznie. I na tym koledze musimy jak najbardziej pozbijać sobie... Ty jeszcze raz waitujesz. Na tym koledze musimy jak najbardziej pozbijać sobie wszelkie ataki i kontrataki. Najlepiej właśnie w ten sposób. Dobra, cudownie. Teraz tak, chłopa będę musiał przesunąć bliżej, ale to za chwilkę się tym zajmiemy. Ty waituj. Dobra. Ojej, to totalnie mi się nie udało w trakcie ostatniej walki z nimi. Ojej, dobra, co zrobi ta dwójka? Wbija się w rogatą bestię, 9 bestii. Dobra, podczas ostatniej walki z nimi, przyznam szczerze, było mi nieco, nieco łatwiej, bo zupełnie inaczej zachował się komputer, ale to może nie jest nic strasznie złego, bo możemy teraz bić jednego ciebie, fajnie. Spoko, ty nam nic nie robisz w kontrataku, ty wracasz do nas, fajnie, to może nam się to udać zrobić nawet lepiej niż było, słuchajcie, waituj. B, fajnie, bo nie masz kontrataku, a wtedy na pewno mamy 100% pewność, że on tę jedynkę właśnie dobija. I to jest bardzo, bardzo dla nas dobre. Dobra. Kwestia jest teraz taka, że ciebie bym sobie jeszcze spowolnił, kolego. Bo nie wiem jak chociaż... Dobra, ryzykuję. Spróbujmy zbić. Dobra, okej, to mamy to zrobione. No, mamy to zrobione. Ile ty masz health jeszcze? 166, fajnie. Czy mamy tę bitwę zrobioną bez straty? Bardzo, bardzo dobrze. Zajebiście wręcz nawet, bo wcześniej jak to robiłem, to mi wychodziła i tak jakaś tam mała strata. Dobra, po pierwsze idziemy sobie tutaj po tą lwią koronę. Na ciebie musimy bomblować, Wejerze, bo ty potrzebujesz być naprawdę bardzo, bardzo mocny. Okej. Brzmi ciekawie, ale ja chciałem wziąć sobie tutaj łucznictwo, nie? Chciałem złapać sobie łucznictwo do balisty, żeby mieć, nie?
Dokładnie tak. Dobra, bierzemy sobie łucznictwo w takim razie, skoro nam siadło wreszcie. Chodźmy tutaj, bierzemy sobie tą koronę do morale. Bo dobra, 5000 zł akurat weźmiemy, bo nam będzie potrzebne. Dobra, lwia korona, fajnie. Jeszcze moglibyśmy sobie zestaw złożyć, lwiego ducha. No spoko. Nadaj to. No dobra, to do lepszych walk będę potrzebował w takim razie mieć... O, ty masz dalej na minus 1 morale, ajajaj. Dobra, nieważne, tak czy siak zrobiliśmy dobrą bitwę. Opłaciła się nam ona, a tą koronę po prostu będziemy zakładać w momencie ważniejszych bitew. Zapiszemy sobie rozgrywkę, słuchajcie, i ważna rzecz się stała, bo Kamil Chylak został, słuchajcie, nowym patronem kanału. Więc dzień dobry, Kamilu, dziękuję bardzo serdecznie za wsparcie mnie, moich wysiłków, mojej pracy tutaj, etc. Jestem bardzo, bardzo zadowolony, że zdecydowałeś się na ten ruch. No i przypominam, że jeśli ktoś z was chce zarzucić tam mi dyszkę, nawet nie dyszkę, bo tam jeszcze YouTube pobiera z tego prowizję. Ale jeśli ktoś chce od siebie wydać dychę na wsparcie tego kanału, to zapraszam bardzo serdecznie, będzie mi bardzo, bardzo miło. Możecie sobie zerknąć na kanał, jak wygląda opcja wspierania. A ja wam obiecuję, że te wspieranie wam wynagrodzę, bo ja cały czas powoli się do tego zabieram. Dobra, ojej, to są większe straty chyba niż były wcześniej. Dobra, weźmy to. Okej, zostały nam same czarty, spoko. Weź sobie obronę, przyda ci się. Bo ja cały czas tak obiecuję, że wreszcie się zabiorę za to. A tymczasem cały czas gdzieś tutaj leży odłogiem troszeczkę ta funkcja wspierania na kanale. Ale tak jak mówię, spokojnie, bo zabiorę się za to wreszcie. Bo zwyczajnie w świecie, słuchajcie, zależy mi na tym, żeby jeśli już wydajecie pieniądze na takiego debila jak ja, to żebyście mieli z tego coś faktycznie. I żeby to wam faktycznie coś dało. Ej, ja nie zgarnąłem przyrostów jeszcze. To z tym przyrostami mógłbym wyjść jeszcze lepiej na tej walce. Ale dobra, spoko, zostajmy sobie przy tym, co mamy. Tutaj wezmę 1500 PDK akurat, bo się nam to po prostu, przepraszam, tysiaczka golda, bo się nam to po prostu cholernie, cholernie przyda. Dobra, jak wyglądają te kostuchy? Ojej, to jest wyzwanie dla mnie. Zapiszmy rozgrywkę sobie jeszcze raz. Tym razem na Birdmanie. No i spróbujemy do tego podejść. Ej, jak jestem tutaj, to chyba sobie, słuchajcie, chcę ulepszyć... A, dobra, to jest magia przywołania, to ja jej nie chcę totalnie. To ja mogłem się cofnąć wcześniej. Dobra, podejdziemy sobie, słuchajcie, ulepszyć diabła przede wszystkim. I ulepszyć sobie dodatkowo jeszcze... Jest wyzwanie. I ulepszyć sobie dodatkowo jeszcze Czarta, nie? Czorta, bo będzie nam bardzo, bardzo potrzebny. Dobra, łapmy trochę tego mięcha, ile po prostu wlezie, tyle dawaj mi tutaj. Ściągaj mi od razu te impy, biedne, spoko. A do drugiego zamku ściągnij mi proszę cię karawankę właśnie z chłopami, bo no to jest zawsze tam troszeczkę cashu dla nas, nie? Tak, dlaczego, słuchajcie, nie było filmu w weekend? No wypadło mi tak, że na szybko wyjechałem do rodziców, słuchajcie, nie zdążyłem po prostu nic nagrać, a potrzebowałem jechać, więc no najmocniej przepraszam was za to, że nie było i nie poinformowałem was. Mam nadzieję, że jakoś to sobie tutaj odbijemy, no ale no po prostu potrzebowałem pojechać do rodziców. Sobota, niedziela, sobotę jeszcze pracowałem, więc dopiero po pracy miałem czas, żeby tam skoczyć. No i no niestety, słuchajcie, no wyszło jak wyszło, nie średni, dobra, ciebie porobimy. Więc tak jak mówię, raz jeszcze przepraszam. No i mam nadzieję, że się nie będziecie na mnie gniewać i że jakoś tam będziemy sobie razem współżyć, nie? Dobra, jak ty jesteś teraz? Teraz jesteś na średnim. Ej, to spróbujmy cię porobić. Spróbujmy cię porobić. Mam nadzieję, że jakoś to się nam tutaj uda, nie? To jeszcze jakieś surowce zostawiłem w ogóle, no dobra. A czemu dzisiaj tak późno? A słuchajcie, wróciłem z pracy, zmęczony, tu się zdrzemnąłem, tu sobie poleżałem, tu sobie chwilę odpocząłem. Tutaj jeszcze coś, tutaj jeszcze coś i po prostu tak wyszło, że no niestety, ale najmocniej was przepraszam, troszeczkę później dzisiaj nam wszystko tutaj się ogarnęło, nie? Więc tak jak mówię, no przepraszam, ale mam nadzieję, że nie macie mi tego za złe, nie? Dobra, spowolnimy któregoś. Ciebie na przykład. Dobra, spowolnimy ciebie. Spoko. Teraz trzeba będzie się jakoś tutaj wami pozajmować, nie? Ty nic nie osiągniesz w gruncie rzeczy. Jak się tutaj dobrze ustawimy, to naprawdę nic nie osiągniesz. Rozwejtuj to na razie. Pierwsza jest ta piątka, tak? Dobra, ładuj w niego. A ja tutaj powinienem był założyć tę koronę. Oj, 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 to niedobrze. Ale tak, ty nic nie zrobisz, ty też tutaj nic nie zrobisz, nie? Kwestia taka, że tą piątkę trzeba będzie tutaj jakoś zbić. Dobra, wbijaj się w tego. Dwójka tylko. O, fajnie, to spoko, chociaż teraz lecisz mi Farhanioła, to też nie jest jakieś super dobre. No ale okej, waituj. A, ty miałeś bramę postawić, gnoju, zapomniałem, że ty masz bramę do postawienia. Dobra, grad meteorytów 132, no nie, no to zdecydowanie tutaj walimy. Dawaj w ryj. Fajnie. Ty tutaj nic nie zrobisz. A, ty jesteś dopiero tutaj. Dobra, zwejtuj to jeszcze. Zwejtuj. Co robisz? Aha, zabijasz mi jednego. To jest mądre w sumie, to jest bardzo mądre z twojej strony, bo jeszcze nie masz kontrataku na tym. To jest serio bardzo, bardzo mądre z twojej strony, kolego. Chodź tu. Dobra. Teraz tak. Tutaj jest ta piątka na spowolnieniu. Czwórka nic nie zrobi. Spowolnijmy ciebie. Pytanie, czy ja Archaniołem mogę się wskrzesić sam na sobie, nie? Tej dwójka padasz, więc bijmy tutaj dwójkę. Fajnie. Nie, Archanioł nie może sam siebie wskrzesić. Dobra, to już jest bez sensu bitwa w takim razie. To nie walczymy z nimi, bo ja nie chcę tracić wojska. Mam za mało wojska, żeby móc je tracić.
Więc w tym wypadku, słuchajcie, po prostu idziemy w kierunku tutaj zielonego, no żeby zwyczajnie w świecie spróbować zawalczyć z chłopem, nie? Żeby spróbować zawalczyć, bo no potrzebujemy bardzo, bardzo, bardzo potrzebujemy się odkuć trochę, nie? Potrzebujemy troszeczkę wrócić do żywych, bo póki co jest tutaj ciężko. No pozbyliśmy się jednego przeciwnika, to jest fajne. Trzeba teraz tylko zrobić szybki wcisk jeszcze w pomarańczkę, chociaż on też jest, patrzcie, średni. Stracił najlepszego bohatera. Wiem o tym, no ale my nie mamy też armii, nie? Więc teraz jak najbardziej potrzebujemy się troszeczkę odkuć. Finansowo zgarnąć sobie jeden przyrościk, jeden, dwa przyrosty. Chyba idziesz mi w zamek, nie, kolego? Dobra, ty se trzymaj tamten drugi, ja po niego wrócę. Wyzwanie. Growl, no co ty przeżywasz tutaj w tym scenariuszu, to jest naprawdę niesamowita sprawa, nie? 9. poziom już wbiłeś, no fajnie. Kim jesteś wysoki, ojej. Ojejku. Wysoki nawet dla WRS. Ojej. No dobra, spróbujemy, słuchajcie, no musimy próbować, nie? Dawaj mi jeszcze impy. Spoko, mamy tutaj tylko jeden tydzień i to jest dla mnie bardzo, bardzo duży minus. Dawaj mięsa. Dobra, fajnie. Jak teraz się sprawy będą miały, jeśli chodzi o walkę z tą? Mam dużo czartów, to mi się bardzo podoba. Średni, dobra, fajnie, spadłeś na średni. Jak ty będziesz na wyzwaniu, wysoki dalej. Ciężko to jest, słuchajcie, nie wiem, czy ten wejer opłaca się nim wychodzić, czy nie. Chyba no opłaca się, bo jak ja się nim tam zakałapućkuję. A teraz mam szansę, że jeśli nawet pomarańczka podejdzie, wejerem złączę armię. No patrzcie, widzicie, on mnie teraz nie atakuje. On mnie teraz nie atakuje, a jak ja wejerem złączę tę armię, to jest szansa na to, że gra się zawiesiła. Mam nadzieję, że się nie wysypie teraz. Dobra, odżyła. Nie przejąłem tej... Aj, nie puściłem karawan. Dobra, spokojnie, spokojnie, słuchajcie, bo tutaj się robi nerwowo, a to nie ma sensu, nie? Nie idź tylko w moją stronę, idziesz w moją stronę. Chodź tu. Growl, czy ty jesteś w stanie coś tu jeszcze ulepszyć? Coś tutaj będziesz w stanie ulepszyć, nie? Dawaj zmory. Ale 3 zmory to mi nic nie zmienia, nie? Nie stać mnie nawet. Poczekajcie, trochę tego, trochę tego, dobra. 1400 powinno starczyć, no i starczy. Aura strachu, dobra. 8,16, 8,15. Biorę z większą inicjatywą i tyle. I zadupcaj tu, kolego. Dobra, dawaj. Dobra.
A podejść na maksa. Gdzieś tutaj, okej, dobra, spoko, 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 spoko. Złapcie się, chłopaki. Ty masz wszystkie artefakty. Dobra, tobie możemy dać to. Możemy sobie tutaj założyć ciebie. Teraz tak, daj mi całą armię, jaką masz. Ojej, ale to będzie dobre. Ojej, ale to będzie dobre. Oj, ty masz dwa diabły. Jeszcze dodatkowo. Morale minus 3, no dobra, spoko. Weźmy te diaboły. Inicjatywa 10. A co mi obniża inicjatywę? Oj, to ja nie chcę. To ja nie chcę, żebyś mi obniżał inicjatywę. Pokaż mi to. Masz minus 1 teraz moralki. Dobra, spróbujemy na czymś takim to zrobić. Zapiszmy rozgrywkę. Hojga, cześć. Zapiszmy rozgrywkę i spróbujemy, nie? Niski teraz jesteś, fantastycznie. Wbijamy w ciebie. Nie, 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 nie. Spróbujmy. Okej, bo jego smok może tutaj wlecieć, tak? Spoko, w Archanioła jeszcze niestety lecisz. Ale nie padł żaden, to jest bardzo dobrze, nie? Okej, uciekasz. Spoko. Spoko, dawaj tutaj. Fajnie, nie wyrekrutował ich jeszcze. Wyzwanie dalej jest. Chodź tu. No spróbujemy najwyżej z nim bitwę przeprowadzić, nie? Zobaczymy, do czego nas to doprowadzi. Chociaż ja nie chcę się z tymi szamankami bić, wiecie? Nie chcę teraz się z nimi bić. Bo mi zejdzie plusik do moralków i szczęścia. Okej, pomarańczka tutaj stanął, nic nie zrobił. Chyba sobie coś przyzwał, nie? Pokaż się. Tak, masz morale na 0. Koniecznie, koniecznie się teraz wbijamy. Mamy założoną tą koronę lwego ducha? Mamy, dobra, okej. Wyzwanie. Huh. Jeśli komputer to zrobi, będę bardzo szczęśliwy. Zrobił to. On to zrobił. Dobra, Jean zaboli. Mam nadzieję, że mi wleci w... Nigdzie. Okej, spoko. Odbicie pocisku. Dobra, fajnie. Tak, stawaj przy nim, żeby on mi teraz nie oddał żadnego strzału. Przy okazji coś tam sobie uderzyliśmy. Okej, fajnie. Jeden strzał mniej, spoko. To jest naprawdę bardzo dobre. Ty możesz... Dzień dobry.
Witam konsumenta, nie? Witam konsumenta. Dobra, teraz możemy na któregoś gnoja szał puścić, na przykład na Rakszaska. To będzie całkiem śmieszne. A to jest znowu Nur. To jest znowu Nur, słuchajcie. Ona ma te grupówki, ale na szczęście rzuciła tylko głupie odbicie pocisku. To mnie bardzo, bardzo cieszy. Jakie ty masz statystyki w ogóle? 2,8. No to nie masz jakichś wybitnych statystyk. Ty mam nadzieję, że się wbijesz w kolegę swojego, więc ty wlatuj w Gina. Piątka, dobrze, ładnie. Za ile helta? 43. Nie boli. I nie masz magów. Zajebiście, nie masz żadnych magów. Mogłaś się bramować, ale spokojnie, spokojnie, naprawdę. Dobra, zbij ich. Do zera. Jeden mniej. Możesz tutaj uleczyć, ale to na razie nie jest potrzebne do niczego. Zwaituj na chwilkę. Cudownie, o to nam chodziło. Cudownie. Bardzo, bardzo dobrze. Dawaj kulkę, bugulkę. Dawaj. Tak, golemy się będą wskrzeszać, tak, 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 to jest wiadome. Kwestia jest tylko taka, że no i tak tam jakby straty były wymierne dość, nie? Możesz skoczyć bez kontrataku, zdejmij go. Zajebiście, siódemka padła. Co uderzyłeś? Okej, możemy się tam wskrzesić. Jeszcze tego nie róbmy. Rakshasku, uderz go. Dobrze, bardzo dobrze. Z Rakshasa niestety teraz schodzi szał. Ale mnie to nie boli, bo ja mu zaraz tutaj wrzucę jakieś spowolnienie czy coś. Okej, tego czarta to sobie bij. Zajebiście. Zajebiaszczo. Złej tu jeszcze. Ściągnij z niego kontratak. Jeden na minusowym szczęściu. Okej, to jest w miarę okej. Wbijaj tam. Dobra, jeden mniej. Teraz tak, bardzo ważna rzecz. Co my tutaj możemy zrobić? Jakiś wampiryzm możemy rzucić. Nie mam za bardzo na kogo, nie? Spowolnienie chyba to będzie działało generalnie bardzo, bardzo dobrze. A gdzie jest Rakshas? Tutaj, dobra, tego Rakshasa my zbijemy, słuchajcie, do tego momentu. Spowolnij go. A, i tak dostał Rakshas, bo dostał na odbiciu. Dobra, spoko. To bij w niego w takim razie. Fajnie. A, jeszcze anioł dostaje. Zapomniałem, że anioł też będzie dostawał. No dobra, szkoda. Ładuj tam. Dobrze. Odbicie pocisku. Widać, że u niego działa. Ojej. Chujowe pozycjonowanie. No ale okej, spoko. Wbijaj w niego. Jeden pada, super. On ma chyba atak obszarowy, nie? Więc trzeba będzie uważać na gnoja. Zaraz trzeba będzie tutaj troszeczkę porozsuwać. Nie, nie ma. To dobrze. To bardzo dobrze. Dobra, ładuj tutaj.
Szkoda, że w anioła akurat, ale ten ze szczęściem bardzo mocno oddał. To mnie bardzo cieszy. Pozbądź się już jednego. Fajnie. Bij tutaj. Fajnie, mam nadzieję, że uderzysz sobie w demona. Okej, wskrzesiłeś. Spoko. Nie ma tragedii. No, weź to ten. Dwójkę zbijamy. Mam nadzieję, że go zbiję również bohaterem i balistą po prostu, nie? Bohater zbija jednego, zbijaj. Od razu. Ile ty masz helta? Żebym ja ci zaraz nie zadał jakichś krytycznych obrażeń, nie? Dobra, 9 pedeków dosyć. O, zajebiście, zbiłem cię, fajnie. Ty masz, tak, odbicie pocisku, ale i tak w ciebie uderzymy. I co zrobi Nur? Co bije z łapy? Aj, diabeł w dupę. To jest bardzo, bardzo niedobrze, słuchajcie. Wbijaj tutaj. Zajebiście, ze szczęściem. Zajebiaszczo. Waituj, ten arcydiabeł to mi się w ogóle tutaj do niczego nie przydał. Waituj. Teraz ty tylko nie w tego. Aha, dobra, w diabła uderzyłeś. Ciekawe. Nur pobita. Nur pobita na wyzwaniu. Bez strat praktycznie. Dawaj mi ekspercki atak. Jedziemy w nią. Jedziemy w nią, słuchajcie. Nie ma czasu do stracenia. Ścigamy wszystko po drodze. Fajnie. Łapiemy expów ile po prostu wlezie. Ile wlezie, słuchajcie. Łapiemy expów. Growl, wracaj na chatę, wracaj na chatę. Wracaj na spokojnie na chatę. Musisz odbudować potencjał armii. Ale jest dobrze. Cieszę się. Kurwa, jak ja się cieszę, nie? Muszę zrobić zapis od razu. Poczekajcie. Ściągaj jego i jego 45. Zajebiście. Możesz pedeki z nich jeszcze dostać, ale to tego nie róbmy na razie. Masz chłopa tutaj 22, no spoko. Możesz coś ściągnąć jeszcze? Nie, tutaj nie możesz, ale możesz tutaj sobie ich wykupić. Spoko, spłacą się. Zapiszmy rozgrywkę. Od razu zapisujemy rozgrywkę na chomiku i Benku. Cześć. Wow. Dobra, cieszę się fest. Coś możemy tutaj wybudować nawet, co? McGuild chyba, nie? Dobra, pozbierajmy sobie na diabły. I na kolejne przyrosty, bo już za dwie turki będzie przyrost. Czekajcie, przeklikam sobie kamerkę. 30, dobra. O, no dobra. Ciężko, ciężko, ciężko jest, ale czuję, że powoli łapiemy wiatr w żagle, słuchajcie. Przepraszam, że ja się tutaj tak wachluję, ale mi gorąco jest, wiecie? Gorąco mi, mokry jestem na wasz widok. No i tak to wychodzi. Czuję, że łapiemy wiatr w żagle, aczkolwiek boję się o tego zielonego. Przecież ja mu chyba jednego z mocniejszych bohaterów zbiłem, nie? Chociaż też, kurde, nie wiem. Dobra, idziemy, idziemy, idziemy. Nie tracimy czasu na żadne pierdoły po drodze. Idziemy w jego zamek. Nie tylko teraz w którym kierunku będzie działał ten zamek. Chyba w tym. Zaraz sobie zapiszemy rozgrywkę jeszcze raz, no i będziemy próbowali, nie? Będziemy próbowali. Co tu potrzebujemy? Jeszcze dychę tego. Mamy łączny dochód 2. Dobra, spoko. To kumulujmy hajs i tyle, nie? Nie wydawajmy na głupoty. Chyba że jakiś może fajny artefakt nam wpadnie. Teraz, co? Tutaj u sprzedawcy artefaktów. No fajnie, jeśli pozbędziemy się pomarańczowego, O jest, wyzwanie. Ojej, wyzwanie. Ale ty musisz mieć morale strasznie w dupę, koleżanko, w takim razie. Znaczy, zróbmy sobie zapis kolejny. Pietrucha i Xeron. Chodź tu. Aj! Debilu, to by się przydało, no. Oj, i to. Zdecydowanie dobra, bo to wtedy będą nam te anioły zajebiście grać, nie? A ile ja mam tych aniołów? Dwa dalej archanioły, dobra, ale możemy ściągnąć zawsze z drugiego zamku jeszcze sobie. One będą przydatne, nie? Tylko teraz zróbmy to chyba dobrze, nie? Dawaj tu, fajnie, dawaj tutaj, trzy kloce, spoko. Dawaj tu. Gdzie on ma ten zamek? Tutaj mamy jeszcze 18 kloca, słuchajcie. Nie budujmy tego. Daj mi was, daj mi was. Dobrze, że tych rogatych bestii trochę jest, nie? Bo one też swoje ustoją, słuchajcie. No, bywają przydatne, nie? Bywają przydatne. Daj mi drugi zamek, ściągaj tam chłopa. Ile wlezie? No, jest... Patrzcie, zawsze troszeczkę tego pieniędza wpada, nie? Dawaj jeszcze was. No oni, tak jak mówię, oni się spłacą. A my tutaj no próbujmy odbudować potencjał ofensywny. A raczej defensywny w tym wypadku, nie? Nie masz już teraz tych czarcich lordów swoich, którzy ci robili po prostu robotę. No to będziesz wysoki, no to bez wątpienia. Jeśli na wejerze to jest wyzwanie, no to na tobie to musi być wysoki, nie? Ty jeszcze jakieś tutaj przyzwania chyba sobie robisz, kolego. No dobra, zobaczymy, co ta Itlin wymyśli, nie? Mam nadzieję tylko, że nie stracę żadnego z zamków, które mam. Gdzie ty masz ten swój zamek, gnoju? W tym kierunku? Dobra, zaraz sobie tak wczytamy rozgrywkę, bo no poszedłem w złą stronę, nie? Więc nie będę tracił czasu. Dobra, tu jeszcze armię dorzuciłeś. Wysoki. Okej, podzieliliście się armiami. Wziąłeś sobie teraz armię z Inferno. To dobrze chyba. Pokaż to. Wysoki jesteś na wyjeżdża, okej. Śmiertelny. To niedobrze, to jest bardzo niedobrze, słuchajcie, <laughs> bardzo, bardzo niedobrze. Ale komputer już nieraz nam uratował dupę w tym scenariuszu. Być może to zrobi znowu, nie? Łapmy ile wlezie po prostu tego tałatajstwa, tutaj tego mięcha całego. Patrzcie, mamy full rekrutację zrobioną, nie? Łapmy tego wszystkiego ile wlezie. Jeśli tylko się zbijemy na wyzwanie z tą wysoki jest dalej. Ale jest szansa na to, że nie dojdzie. A po co ja się rekrutowałem, skoro ja i tak będę ten wczytywał grę. Dobra, podejdź tutaj. Gdzie on ma ten zamek, skurwisyn, nie? Jeden się wycofał. Dobra, on ma tych bohaterów tam nasrane, że ho, ho. Spoko, no idziesz do mnie. Czy jestem w stanie kupić sobie tyle czasu, jeśli chodzi o tury, żeby przeczekać jeszcze do drugiego przyrostu? Chyba nie. Tam jest zamek. Średni. Średni.
Czytujmy rozgrywkę w takim razie. Średni poziom jest jak najbardziej akceptowalny i do zrobienia, słuchajcie. Dawaj mi to na pewno. Jezu, ja tyle artefaktów teraz dostałem. Nawet nie widziałem tego. Cudownie. Cudownie. To jest dobre. To jest bardzo dobre. A jak ty aktualnie wyglądasz, aniołku, teraz? Masz moralki na 1, okej. A przy tym masz moralki na 0, bo mam jeszcze to. Otóż to. Właśnie, ty gałganie głupi, ty. 20 do inicjatywy, obniża morale istot przeciwnych o 2. Jeszcze jeden, jeszcze raz trzeba sprzedać save'a, słuchajcie. Nie wydajemy pieniędzy w takim razie na ten artefakt. Ej, ale dobre artefakty wpadły z tej nur. Ale się cieszę, ale ja się jaram. Ale ja się jaram, słuchajcie. Dawaj mi to na pewno. Ile mam teraz many? 80. Dobra, to jest wystarczająco i tak jak dla nas, nie? To jest absolutnie wystarczająco. Dobrze, to jest dobre, to jest bardzo dobre. Jeszcze mamy plus 1 do parametru bohatera teraz, to jest bardzo dobre. To trzeba będzie sprzedać. Dobra, reszty na razie nie potrzebuję. Używać zmniejsza morale o 1, to też dziękuję bardzo. Dawaj tu. Dawaj jeszcze to. Zajebiście, łapiemy to. Idziemy po ścieżce cały czas. Caluśki czas po ścieżce i jeszcze kolejne morale sobie dorzucimy, nie? Dobrze, jest dobrze, znaczy jest dobrze. Słuchajcie, mamy zaraz przeciwnika na karku, nie? Więc czy jest tak dobrze, to ja tego nie wiem. No ale zobaczymy. Tu mamy ściągnięte wszystkie karawany? Nie, absolutnie. Teraz ściągamy wszystkie karawany. I ponownie do drugiego zamku ściągamy znowu chłopa. I tak szczerze ściągnijmy wszystko, co jest, bo nie wiem, czy nie będziemy potrzebowali również i tutaj budować jakiegoś, wiecie, potencjału, nie? Dobra, tutaj nic nie budujmy na ten moment. Tutaj co możemy wybudować? To, dobra, to nie budujmy tego. Dajmy turę. Zielonka teraz oczywiście będzie do nas zjeżdżał, nie? To jest wiadomo. To jest wiadomo akurat, że będzie do nas tutaj zjeżdżał teraz. No choć może gdzieś tutaj jak te armię sobie ogarniemy, choć minimalne, to on sobie trochę odpuści. Nie, no on idzie w naszym kierunku, jest śmiertelny cały czas. Ale okej, no jeśli się pozbędziemy pomarańczki, to będziemy mogli, słuchajcie, kombinować ile wlezie, nie? Na pewno nie walczmy z tymi karawanami. To jest poziom średni, poziom średni. Jest bardzo, bardzo ważny, słuchajcie, w tym momencie. Bardzo, bardzo, bardzo ważny moment, słuchajcie. Jest cholernie ważny moment, bo to może dać nam przełamanie, nie? To plus wybronienie się od zielonego, wydaje mi się, że już może zakończyć pozytywnie dla nas ten scenariusz. Ile nam brakuje do tego dyszki? Dobra, rekrutujmy ile wlezie i tak. I odkładajmy na te diabły, bo bez nich to jesteśmy w czarnej dupce. O, ja mam nieulepszone. A czemu mam nieulepszone?
Okej, bo mnie nie stać, spoko. Niech tak będzie. Dobra, guys, na to moment dziękuję wam wszystkim bardzo serdecznie za oglądanie tego materiału. Widzimy się i słyszymy się w kolejnym już jutro o godzinie 19. Trzymajcie się, cześć.